Siema. Decydująca walka o Ligę Mistrzów wchodzi w decydującą fazę. Już dziś pierwszy mecz e, w Bukareszcie. Gramy ze Steauą Bukareszt, dwudziestoczterokrotnym e, mistrzem Rumunii od siedemnastu lat. E, ta Liga Mistrzów pozostaje dla nas zamknięta. Wierzymy w to, że tym razem może to się zmieni i dziś mistrzowie Polski postawią mały krok w drodze do tej Champions League. Steaua Bukareszt, tak samo jak Legia Warszawa, przechodziła eliminację od drugiej rundy. Wygrali rywalizację z macedońskim Wardarem Skopje trzy zero i dwa jeden. Później w kolejnej rundzie ograli gruziński Dinamo Tbilisi dwa zero i jeden jeden. No jak widać, ci rywale nie powalają na kolana, ale no, trudno by było inaczej. Ale co ważne, w poprzedniej edycji Steaua grała w Lidze Europejskiej, zajmując pierwsze miejsce w grupie, zdobywając jedenaście punktów. Bilans bramkowy ma dziewięć, miał dziewięć do dziewięciu, czyli tak naprawdę ta forma obrońców nie była najwyższych lotów. W grupie Steaua grała z niemieckim V F B Stuttgart, duńską Kopenhagą czy dobrze nam znanym norweskim Molde. W jednej szesnastej na wyjeździe przegrali, co prawda zero dwa z Ajaxem Amsterdam, ale w rewanżu odrobili te straty, wygrywając dwa zero, przez co była dogrywka i rzuty karne. W karnych Rumuni zachowali zimną krew, wygrywając cztery dwa i odprawili Ajax. Dopiero w jednej ósmej finału odpadli po zaciętym boju z londyńską Chelsea, wygrywając u siebie jeden zero, a na Stamford Bridge przegrywając trzy jeden. Czyli to pokazuje tak naprawdę, że legionistom będzie dość trudno e, grając e, na tym gorącym bukaresztańskim stadionie. E, dzisiejszy przegląd sportowy. Czwarta runda eliminacji Ligi Mistrzów. Dziś mecz Steaua Bukareszt Legia do raju marsz. E, analiza, analiza e, zespołów, e, wypowiedzi e, na przykład Jakuba Wawrzyniaka, który wierzy w awans, ale, ale jednocześnie, jednocześnie, mm, jednocześnie mm, wie, że będzie to trudny dwumecz.
Wspomnienie e, eliminacji z dziewięćdziesiątego piątego roku, gdy Legia ograła I F K Göteborg. No ale to są, to są, e, to jest prehistoria dla nas, słuchajcie. E, fakt faktem, dla Legii będzie to najważniejszy mecz od siedmiu lat, gdy grała w eliminacjach z Szachtarem. Przegląd sportowy z dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące szóstego roku. No niestety Legia wtedy odpadła z Szachtarem, ukraińskim klubem, mistrzem Ukrainy, przegrywając u siebie dwa do trzech. No rozczarowanie było dosyć spore, bo <laughs> zazwyczaj, jak to zazwyczaj bywa, przed, przed meczem po losowaniu w Polsce nastał taki trochę hura optymizm, że trafiliśmy na, na, na Ukraińców, a nie, nie na Hiszpanów, na Real czy, czy Barcelonę, jak to wcześniej bywało. No cóż, to już dziś, to już dziś eliminacje Ligi Mistrzów Legia Warszawa. Ja osobiście nie jestem kibicem Legii, nigdy nie byłem i na pewno nie będę, ale w tym wyjątkowym wypadku życzę Legii jak najlepiej. E, jeszcze mój osobisty typ. Niestety Legia dziś przegra jeden zero, ale mam prawo się mylić. Chciałbym się pomylić. Pozdrawiam Was. Wy też piszcie swoje, e, swoje typy w komentarzach. Cześć. Do zobaczenia po meczu.